Czy zastanawialiście się kiedykolwiek, co za tajemnicze notatki ma łapacz na swoim nadgarstku? Albo co takiego ma zapolowy pod czapką? Nie wiecie? Ja też nie, ale zaraz się dowiem i wszystko wam wytłumaczę. Cześć, z tej strony Kamil z Baseball i inne historie i zapraszam na odcinek o tajemniczych notatkach, które mają przy sobie zawodnicy M L B. Zacznijmy od łapacza. Poza rękawicą jego rękę zdobi tajemnicze coś. Coś, na co często zerka. To, że łapacz przekazuje miotaczowi znaki, które mówią, jaką piłkę ten ma posłać, to każdy wie. Ale nie wymyśla tego na zasadzie teraz mi rzucisz fastballa, bo mam taki kaprys. To nie działa w ten sposób. Co jest na tym wristbandzie i jak to wygląda? Tutaj znalazłem taki schemacik i postaram się go jakoś opisać. I generalnie to jest tak, że miotacz dostaje znaki od łapacza, a łapacz od trenera. I to jest część dla łapacza, a to jest część dla trenera. I oznaczenia narzutów oczywiście przykładowe. Na przykład fastball away, fastball in, curveball, slider, change-up i pick-off. Dobra, załóżmy, że trener postanowił, że miotacz ma posłać piłkę fastball away. I bierzemy liczbę pierwszą z brzegu. W tym wypadku jest to zero jedenaście. I przechodzimy do tych notatek, które ma łapacz. Pierwsze dwie cyfry oznaczają kolumnę, czyli zero jeden. I jest to pierwsza kolumna. Całość brzmi zero jedenaście, czyli teraz szukamy wiersza z cyfrą jeden. No i jak byk stoi fastball away, no to teraz znak dwieście dwanaście. Jest to curveball według notatek trenera. No i łapacz szuka. Najpierw dwa jeden. Jest. No i jest dwójka, więc jest to curveball. I ostatni przykład trzysta czternaście, szukamy trzydzieści jeden, jest, to teraz czwórka, jest i jest to change-up. Oczywiście każdy ma swoje zapiski, każdy ma swoje metody, to jest przykład pierwszy z brzegu. Tak po prostu sobie trener postanowił, że w ten sposób będzie to opisywać. Te całe wristbandy budzą trochę kontrowersje, to znaczy może nie tyle kontrowersje, a po prostu prowokują do dyskusji, bo mówi się, że opóźniają one grę, a że M L B dąży raczej do tego, żeby tę grę przyspieszyć, więc dyskusja wydaje się sensowna. Okej, wiemy jak to jest z tym łapaczem, ale często możecie zobaczyć taką sytuację, że na przykład zapolowi ściągają czapkę i gapią się w nią. Nie mają tam kanapek, nie mają gumy do żucia, mają coś innego. Są to również jakieś zapiski. I te zapiski nie muszą być koniecznie pod czapką, mogą być również w kieszeni, ale to nie o to chodzi. Te zapiski są nieco inne od tych, które ma łapacz, no bo po co zapolowemu wiedzieć, jaką miotacz pośle piłkę. To jest akurat position card zespołu Kansas City Royals sprzed kilku lat i drużyna Royals mierzyła się z zespołem White Sox. Na górze macie pozycję tego zawodnika, który ma tą kartkę pod czapką, czyli lewozapolowy i akurat był to Alex Gordon. Po lewej macie line-up drużyny White Sox plus ławka rezerwowych. Są jeszcze dwie kolumny, czyli R H P i L H P, czyli miotacz praworęczny i leworęczny. Czyli po prostu jeżeli wychodzi do odbijania Mike Trout, który jest drugi w kolejności odbijania, a u nas rzuca zawodnik praworęczny, no to patrzymy na te kolumny. Te kolumny są jeszcze podzielone na dwie kolejne kolumny, czy tam podkolumny. Pre dwa K i dwa K, czyli stan, w którym jest mniej niż dwa strajki, a to drugie to sytuacja, gdy mamy już dwa strajki. I dalsze oznaczenia S T to straight up, czyli w sumie nic, zapolowy stoi tam, gdzie stał. Na przykład w przypadku lewozapolowego, to gdybyśmy sobie pociągnęli linię na lewe zapole, która idzie od punktu, który jest między pierwszą a drugą bazą i tam znajduje się lewozapolowy, w sensie na tej linii, to znaczy, że wszystko gra. Straight up, czyli stoi na tej wirtualnej linii, taka standardowa pozycja. A pozostałe oznaczenia To na przykład jest G jeden albo L jeden. Ta cyfra z tyłu oznacza ilość kroków, czyli trzeba zrobić krok w jedną albo w drugą stronę. Oczywiście jest to rzecz całkowicie umowna, trener zapolowych sam sobie coś takiego wymyślił, są to jego zapiski, jego pomysł. Jak wymyślił, tak jest. Ta karteczka akurat należała do Alexa Gordona, ale z ciekawostek powiem, że Alex Gordon nie korzysta z niej. To znaczy korzysta, ale nie nosi jej pod czapką, czy nie nosi jej w kieszeni, a po prostu uczy się jej na pamięć przed meczem. A wy myśleliście, że to jest takie proste i lewe zapole to lewe zapole, co? Ja też. Oczywiście zawodnicy infieldu również mają rozmaite notatki, choć może nie korzystają z nich tak często jak zapolowi, a i miotacze również mają. I taki protip na koniec. Jeżeli jesteś łysy, to lepiej schować kartkę do kieszeni, a nie pod czapkę, bo istnieje ryzyko, że przyklei ci się do łysej czaszki. I wcale to nie będzie oznaczać, że szybciej wchłoniesz wiedzę. Wszystkiego dobrego, na razie!